Proszę Państwa, jak zwykle co roku zebraliśmy się tutaj, żeby upamiętnić miejsce historyczne, jedyne największe, jakie znajduje się na terenie naszego miasta i gminy. Związane jest ono z powstaniem styczniowym. Jest to miejsce szczególnie ważne, dlatego że pochowany tu został dowódca oddziału Makary Drohomirecki i jeszcze z nim inne osoby, kapelan akurat tego oddziału, ksiądz pochodzący z Brzykowa. Kto będzie w Brzykowie, to w kościółku jest upamiętniona ta postać. Jest nieznany malarz, jest Hauke Bosak, y, oczywiście z rodziny Bos- Hauke Bosaków związanych z powstaniem listopadowym, i jest malarz Pawłowski z Częstochowy. Y, ten oddział wpadł w zasadzkę, dlatego że wydał jeden z okolicznych chłopów.
Proszę Państwa, z wielką dedykacją dla naszej pani burmistrz, dla naszych władz, dla pana Czesława, dla sołtys, Sory, co jest? Tak. Dla pana Andrzeja po prostu, tak.
Ale proszę Państwa, nie...
I dla wszystkich gości, którzy tutaj się znajdują, tango jedno, obyśmy byli jedno.
Ale niech, ale niech on powie, że to jest tango zazdrości. Wspomnienie naszych młodych lat, jak się za kieckę łapało, no co się dzisiaj już tak często nie udaje.
Przyrzekam, będę to robił teraz.
Trzymam cię za słowo.
Przyrzekam ja tobie.
Proszę Państwa, wszyscy na parkiet. Szturchajmy się jak możemy na równej trawie. Marek, dlaczego się tam oglądasz?
Posłuchaj, nie wrócą nigdy tamte dni. W mym sercu jest rana, którą noszę do dziś. Zostaje wspomnienia czar, lecz gdy usłyszysz słowa te, przypomnisz, gdy mówiłem, że gdy patrzę w twoje oczy cudne, to tak ja widzę cały świat. I choć wiem, są tak obłudne, zdolne do tylu zdrad, to moja wina, sam o tym wiem, to moja wina, sam o tym wiem, bo gdybym zdradził lub skłamał cię, wtedy kochałabyś mnie.
Zaraz, zaraz. Pani Jurga dziś natańczy.
No, Andrzej ci nie daruje tego.
Brawo. Jedna porządna kobieta. Sorry, pani burmistrz pierwsza. Proszę państwa, proszę państwa, maleńka przerwa. Harmonista musi chlipnąć.
Gdy ta dziewczyna na cię czekała, niech tam wesele nucą ptaszeczki, niech cię kochają wszystkie dzieweczki. A w międzyczasie, zanim się puścicie w to tango, to mamy trzy Marie, proszę Państwa. I w takim razie niech im płynie to życie jak Wisła do Gdańska chłopom i et cetera, proszę Państwa.
Uważamy, że one są roztropne.
Tak, sto lat, proszę Państwa, dla Marii. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją.
Pani burmistrz nie ma na imię Maria, ale za zdrowie Jadzi wypijemy.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech gwiazdka
Znam jedną Jaćkę, mam w pamięci od lat.
Od ilu lat?
Tę cudną Jaćkę,
No nie.
Piękną jak wiatr, gdy inne bledną, kiedy ja słucham ją, ty się moją bajką, tylko mą. Jutro przyjdziesz jak nie,
Nie wiem, czy przyjdzie.
Cichą nocą czy dniem,
Cichą nocą czy dniem, i jak wczoraj
słów swe usta daj mi znów, bo gdy patrzę na świat, Fałszywy strach, znika wszystko, a ty niesie szczęście jak sny. Bo gdy patrzę na świat, pełen fałszu i strach, znika wszystko, a ty niesie szczęście jak sny. I solóweczka.
Wiem, że beze mnie ci źle, nie zawsze tak jest, jak się chce, więc dzisiaj przebaczyć mi. Nie moja wina, że tak się stało. Tak widać los już chciał i tak już być musiało. Zapomnij o tym, co nas kiedyś łączyło. Wszystko już się przyśniło, tak jak w bajkach przed lat. I tylko szkoda, że się smutno skończyło. A przecież dobrze nam było i to był cały świat. Saska krępa zielenie słońce świeci, idzie maj, gienia, gienia, świat się śmieje, idzie trener tam, tam nad wartą prawie goła, będzie ze mną do Grajdowa, znów na ojku będzie daj.
Tańcz, tańcz, moja ukochana, tańcz, tańcz ze mną aż do rana. Świat nas oczaruje, rozbudzi w nas marzenia. Graj, graj, wyspy rytm gorący daj nam morza szum i słońce, niech twój pocałunek rozpali w nas pragnienia.
Tańcz, tańcz, moja ukochana, tańcz, tańcz ze mną aż do rana. Świat nas oczaruje, rozbudzi w nas marzenia.